A w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. List do Kolosan, 3 rozdział, 15 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Niech wdzięczność obejmie rządy nad twoim sercem. Gdy dziękujesz mi za błogosławieństwa, dzieje się cudowna rzecz. Z twoich oczu spadają łuski, a ty widzisz jeszcze więcej moich cudownych bogactw i możesz brać z mojego skarbca wszystko, czego potrzebujesz. Niech twoja wdzięczność śpiewa pieśni wychwalające moje imię, ilekroć otrzymujesz jeden z moich złocistych darów. Ciągłe alleluja to język nieba, który może się stać językiem twojego serca. Życie pełne wychwalania i wdzięczności staje się życiem pełnym cudów. Zamiast starać się kontrolować sytuację, koncentrujesz się na moich działaniach. Całe twoje istnienie skupia się we mnie i na tym właśnie polega potęga wychwalania. Do takiego życia cię powołałem, gdyż stworzyłem cię na swój obraz. Ciesz się obfitym życiem, wychwalając mnie i dziękując mi.